Na program zaprasza sponsor ALAB Laboratoria, ogólnopolska sieć laboratoriów i punktów diagnostycznych w w w kropka alab laboratoria kropka p l.
Pani doktor Agata Strukow jest dzisiaj naszym gościem. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Pani doktor, chciałabym dzisiaj kontynuować temat suplementacji przeróżnych witamin i minerałów. Rozmawiałyśmy ostatnio o selenie, a w czasie, kiedy państwo słuchali muzyki, pani doktor powiedziała mi, że tak naprawdę ten popularny selen może mieć negatywny wpływ na nasze zdrowie. Po czym poznać, że nasz organizm broni się przed dodatkową suplementacją?
Pierwszymi objawami toksyczności selenu są takie objawy ze strony przewodu pokarmowego, czyli nudności, brzuch nas boli, mamy czosnkowy oddech, taki nieprzyjemny. Potem mogą wypadać włosy, być kruche paznokcie, a jeżeli ten nadmiar selenu jest latami w naszym organizmie, to może to prowadzić do cukrzycy czy też marskości wątroby. To jest stan odwracalny i jeżeli przerwiemy suplementację selenem, to na szczęście te wszystkie negatywne skutki mogą się cofnąć. Natomiast nie warto sobie fundować takich rzeczy i naszemu własnemu organizmowi tego robić. Lepiej rzeczywiście zbadać poziom selenu przed suplementacją, a potem kontrolnie, czy rzeczywiście musimy selen suplementować.
Jakie jeszcze negatywne skutki może mieć dodatkowa suplementacja, taka bezpodstawna suplementacja różnych witamin czy też minerałów?
Tutaj dobrym przykładem może być poziom cynku, który też jest dosyć powszechnie przyjmowany, gdzie takich bezpośrednich skutków nie obserwujemy, natomiast są badania, które na przykład pokazują, że wieloletnia suplementacja cynkiem i nadmierny jego poziom w organizmie może prowadzić do rozwoju nowotworów. Także to są takie odległe w czasie skutki, których nie obserwujemy tu i teraz. Poziom witaminy A, która też jest dosyć popularnie suplementowana, to też jest takie złe samopoczucie, apatia, osłabienie, zaburzenia wzroku, problemy ze skórą, wypadanie włosów. Co też warto wiedzieć, witaminy A nie mogą zażywać kobiety w ciąży, dlatego że on jest toksyczny dla, dla dziecka.
Zrobiłam wielkie oczy, kiedy usłyszałam te wszystkie informacje. Pani doktor, bardzo dziękuję za kolejne wskazówki. Wniosek jest taki: sami nie suplementujemy. Radzimy się lekarza, robimy badania i dopiero po takich badaniach możemy coś sobie dokupić, ale zgodnie ze wskazówkami lekarza. Pani doktor Agata Strukow była dzisiaj naszym gościem. Pięknie dziękuję. Do usłyszenia.
Dziękuję.
Na program zaprasza sponsor ALAB Laboratoria, ogólnopolska sieć laboratoriów i punktów diagnostycznych w w w kropka alab laboratoria kropka p l.